Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Sezonów Pojedynków. Dzisiaj zagramy sobie mecz FC Barceloną, która wyprzedziła Real Madryt o zaledwie 7 głosów. No dobra, tak więc nie tracąc czasu, przejdźmy sobie oczywiście do samego spotkania. Skład przygotowałem sobie następujący, teraz możecie sobie go obejrzeć. Już jakichś chyba wielkich zaskoczeń nie ma. Taki w miarę podstawowy skład, chyba tak przynajmniej mi się wydaje, Barcelony. No więc wyszukajmy sobie przeciwnika, zobaczymy, kto będzie naszym rywalem. Miejmy nadzieję, że jakiś słabszy zespół, może wtedy będzie sytuacja nieco ułatwiona. Bo na pewno punkty by się przydały, żeby tą ósmą chyba ligę w tym momencie jakoś w miarę szybko opuścić. No dobra, tak więc jeszcze chwilka po graniu songiem na arenie i zapewne przeniesiemy się już na stadion, tak dokładnie też się dzieje. Gramy z Realem Madryt, no dobra, tak więc może być ciężko. Varane widziałem na obronie, no to może tutaj będzie nasza szansa. Będziemy starać się jakoś grać bardziej na tego piłkarza. Może w tym miejscu będzie nieco łatwiej przejść naszego przeciwnika, bo wiadomo, że Varane jednak nie jest aż tak doświadczonym piłkarzem jak Pepe. O, teraz dobra szansa będzie, bo Sanchez świetnie się pokazał. Sanchez, tylko że nie mam za bardzo jak dośrodkować, bo wiadomo, że Barcelona nie słynie z piłkarzy. Chociaż może gol? Nie, tuż obok słupka niestety. Alexis Sanchez tym razem nie zdołał pokonać Casillasa. Ale spokojnie, jeszcze dosyć dużo czasu, tym bardziej, że teraz kolejny błąd naszego przeciwnika, Messi. Messi, dasz radę, powiedz, że dasz radę. Może wrzucę. Niestety piłka wybita. No dobra, tak więc kontynuujemy. Spokojnie, nie da się teraz jakoś zaskoczyć z kontratakiem. No i właśnie, wróciłem tak jak chcieliście do formy z komentarzem na żywo. Widocznie, skoro wolicie taką formę, oczywiście ja się jak najbardziej mogę dostosować, chociaż teraz chwila, bo jest akcja Iniesta. Iniesta może? Kolejny raz ten strzał, no nie za bardzo mi wyszedł. Chciałbym jakoś tak w miarę ładnie na ten drugi słupek uderzyć. No ale niestety to się nie udaje, tak więc no trudno. Ale jeszcze dopiero 10 minut za nami, już udało się stworzyć dwie podbramkowe sytuacje, więc jeżeli dalej tak pójdzie, to na pewno którąś w końcu uda się wykorzystać. Teraz świetnie Dani Alves się włączył. Nie wiem, czy jest szansa, żebym dośrodkował do Messiego, bo to się prawdopodobnie skończy przejęciem. Chociaż teraz Sanchez? Tak jest, w końcu bramka 1-0 w 11 minucie. No, muszę powiedzieć, że jak na razie całkiem przyjemnie się Barceloną gra. Mój pierwszy chyba mecz tym zespołem tak w ogóle. Tutaj Dani Alves świetnie podał do Sancheza. Sanchez idealne przyjęcie, no i Casillas praktycznie bez szans, można tak powiedzieć. No i nasz przeciwnik teraz musi się martwić, jakby tutaj odrobić tą jednobramkową przewagę naszą. Teraz Fabregas bardzo ładne przyjęcie i możemy od razu piłkę do Jordi Alby. Super. Super, że mamy tak szybkich bocznych obrońców. Na pewno to będzie nasz spory atut. Teraz w polu karnym Alba. Do Sancheza przerzucenie.
Zagram jeszcze piłkę do Messiego. Messi i powinno być 2-0, tak jest, brawo, Lionel Messi już w 14 minucie zdobywa swoją pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Miejmy nadzieję, że nie ostatnią. Jakoś powtórki nie mam za bardzo zamiaru oglądać, bo bramka jakoś strasznie fajna nie była, niestety. No i teraz Di Maria jakimś sposobem przez Jordiego Albę. Kolejny raz piłka odbija się tuż pod nogi Di Marii. Żeby teraz tą piłkę... Okej, Puyol. Strasznie mocno ten obrońca jest w 13. No naprawdę, jeden chyba z najlepszych, jeżeli chodzi o właśnie tą pozycję środkowego obrońcy. Więc no tutaj mój przeciwnik najłatwiej na szczęście nie będzie miał. Bo Puyole naprawdę tak ciężko jest przejść, więc cieszę się, że... Oj, tak samo jak Pepe w sumie, chyba tak podobnie mniej więcej to się prezentuje. Chociaż chyba jednak z lekkim wskazaniem na Puyole. Przynajmniej tak jak na razie z moich doświadczeń to wygląda. Zobaczymy. Być może po tym meczu jakaś moja opinia się zmieni, zobaczymy. Okej. Teraz ładnie tam się Messi chyba pokazuje, no ale piłka zagrana do... Nie, jednak do Messiego piłka dotarła, fajnie. I to samo jeszcze raz Song. Tak jest, okej. No to 3-0. No, nasz przeciwnik cały czas na tą samą sytuację daje się nabierać, że ja mogę spokojnie wycofać na ten 6-7 metr przed bramką. No ale okej, no trudno, no. Każdy popełnia jakiś błąd, trzeba starać się go z każdym meczem eliminować, żeby grać coraz lepiej. Więc no to trzeba uważać. No i pewnie z czasem nasz Kucurow, tak? Kurow, czy coś w tym rodzaju, zapewne tak to się czyta. Będzie tych błędów popełniał coraz mniej i no zda sobie sprawę, że taki sposób to dla przeciwnika jest no chyba jedyny ratunek, bo jak na razie ciężko mi zorganizować jakąś inną akcję, aniżeli właśnie coś w tym rodzaju. Chociaż teraz Messi ładnie się tam pokazuje. Chociaż nie chciałbym jakoś strasznie Argentyńczyka zmęczyć, żebym potem nie mógł nim grać w ogóle, ale Casillas ładnie obronił. Chyba obrońca zdąży, tak dokładnie, obrońca bez problemów zdąży tą kontuzję niestety. Miejmy nadzieję, że to nic poważnego i nasz przeciwnik będzie musiał przeprowadzać żadnej wymuszonej zmiany. Która minuta 30 już, no to całkiem fajnie. Prowadzimy 3-0 w minucie 30, więc wynik nie jest jakoś strasznie fatalny. Teraz to chyba nieco gra się... O, może Iniesta, ale strzał zablokowany. Nieco się gra jakby tak uspokoiła, teraz coraz mniej bramek, coraz mniej sytuacji. I właśnie nie mogę za bardzo tym skrzydłem tam wpaść w pole karne i ponownie wycofać tej piłki. Oj. Hop, okej. No teraz musi być okazja, bo tam ładnie kto to jest, Sanchez się znowu pokazuje. Ładnie, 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 ładnie. Ale nie tak, nie tak, nie w ten sposób. Szkoda, bo ten Messi był kompletnie niekryty i gdyby zagrać do niego piłkę, no 2-3 metry przed bramką, no to on takich sytuacji nie zwykł marnować. Teraz Iniesta tam się pokazuje, więc fajnie odciągnął uwagę rywali. Ja mogę teraz Messi spokojnie oddać strzał, ale Casillas, no na takie strzały się niestety nie daje nabierać.
I teraz spokojnie, bez jakichś większych nerwów, żeby czasami nie stracić bramki, co spowoduje, że nasz rywal może poczuć, że jeszcze ma szansę wygrać w tym spotkaniu, potem strzelić ewentualnie bramkę kontaktową, co na pewno nie byłoby dla nas zbyt przyjemne. Sanchez teraz ładnie. Bramkarz chyba niepotrzebnie wychodził. Chociaż w sumie trochę mnie to teraz zmyliło z tropu, więc całkiem dobra, w sumie dobra decyzja. Iniesta? Nie, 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 nie. Messi? Ale szkoda, że Iniesta nie podbiegł do tej piłki. Wtedy miałbym szansę jeszcze o nią powalczyć i ewentualnie strzelić czwartą bramkę. No ale okej. Oj, oła, Songa mi tam przewróciłeś. Okej, rzut z autu, nie ma problemu. Co my tutaj możemy w sumie zrobić? Dobra, zagram do tyłu. Nie chcę podejmować jakiegoś zbędnego ryzyka. Messi. Messi? Może coś się teraz uda Messim zdziałać? Nie, okej, trochę nie, bo nie spodziewałem się, że obrońca się nie ruszy. Myślałem, że będzie cały czas jakoś za nami tam biegł. Tak samo teraz niestety podanie nieudane. No, może przed przerwą dalibyśmy radę strzelić czwartą bramkę, to na pewno by nam ułatwiło sytuację po zmianie stron. Oj, Iniesta nie możesz tak krótko, znaczy Song nie może tak krótko zagrywać, bo to się może źle skończyć. Właśnie tak jak teraz, między innymi stratą. I od razu powoduje to, że nasz przeciwnik ma kontratak. W ogóle całkowicie niewidoczny jest Cristiano Ronaldo. Nie wiem, albo nasz przeciwnik go nie wykorzystuje w ogóle, albo Jordi Alba tak, albo Dani Alves tak świetnie go odłącza od gry. No dobra. Rzut rożny, Puyol. Okej, 4-0. Brawo, Puyol. Zasłużyłeś jak najbardziej na tą bramkę. No i w sumie chyba teraz sędzia powoli będzie już kończył tą pierwszą połowę spotkania. Chociaż chyba jeszcze w sumie nie ma za bardzo zamiaru. O! Sanchez, kurczę. Za każdym razem, jakoś za pierwszym razem ciężko mi przychodzi wymówienie tego nazwiska, więc wybaczcie za ewentualne błędy. No dobra. No to co, 4-0, prowadzenie, 0 strzałów naszego przeciwnika, posiadanie piłki również po naszej stronie. Tak więc całkiem przyzwoity mecz. Nie wiem, prawdopodobnie zasługa Barcelony, całkiem fajnie się gra tym zespołem. Zorganizowany jest właściwie on bardzo dobrze, atak bardzo silny, zarówno tak samo jak obrona, te szybkie skrzydła. No to zespół, można powiedzieć, że prawie idealny, tak samo jak Real w zasadzie. Tutaj też mamy wiele piłkarzy, którzy spokojnie... Okej, Messi 5-0. Którzy spokojnie mogliby zapewnić zwycięstwo naszemu przeciwnikowi, no ale jak na razie udaje nam się te najsilniejsze punkty, mianowicie Cristiano Ronaldo oraz Higuaina, wyłączać z gry, tak jak teraz na przykład Ronaldo, no nie zostawiamy mu za dużo miejsca i wtedy no jakoś w miarę łatwiej powinno nam się bronić. Już teraz Marcelo zrzuca z autu, prawdopodobnie piłka pójdzie do Ronaldo, jednak nie, piłka zagrana do Ozila. Oj, teraz może być groźnie, ale Puyol takie sytuacje oczywiście zawsze wyjaśnia, więc może następnym razem. I kolejny raz Messi. Co my tu możemy zrobić? Dobra, spokojnie, krótka piłka do Songa, do Fabregasa. I teraz możemy trochę, albo nie, zrobimy tak tutaj. Teraz piłka na skrzydło do Messiego.
Piłka do Alvesa. Alves, czy my jesteśmy w stanie dośrodkować? Chyba tak, jesteśmy w stanie, ale nie wiem, czy to się dobrze skończy, bo Iniesta kryty przez dwóch piłkarzy, a wiadomo, że no jakiś 1,90 m to on niestety nie ma, żeby takie piłki mógł spokojnie wygrywać. Chociaż niewiele zabrakło w sumie, żebym jeszcze odegrał piłkę Hiszpanem do kogoś z drużyny. Dobra, Dani Alves, to tutaj jest Messi się ładnie pokazał. Messi do Sancheza. A i teraz Marcelo, świetny przechwyt. Myślałem, że pójdzie bardziej przeciwnik w stronę lewą, a on cofnął się wraz z nami i świetnie wyczuł moje intencje. Teraz Xabi Alonso, trzeba było go powstrzymać, bo wiadomo, że podanie to on akurat ma bardzo dobre. I na ewentualne dośrodkowanie lepiej wolałbym w sumie go uniknąć. Teraz powinniśmy tą piłkę przejąć. Tak dokładnie się też stało. Jeszcze Higuain faulował. I Messi może spokojnie teraz zastanowić się, co by chciał zrobić. Nie no, Xavi, ty tam się na... No w sumie jak chcesz, to możesz spróbować, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby Xavi się na jakieś pojedynki biegowe rzucał. No jeszcze faulował przy okazji. O, teraz piłka sporo szczęścia i trafia do Messiego. Ale Varane, w sumie obrońca, który spodziewałem się, że będzie popełniał najwięcej błędów, prezentuje się w tym meczu całkiem przyzwoicie w zasadzie. Dobra, to jedziemy jeszcze raz. Song do Fabregasa. Fabregas nie odegra piłki. Jeszcze Varane, kolejny raz. I musimy teraz zacząć uważać, bo tam ładnie ktoś się pokazuje, Modric prawdopodobnie, więc trzeba zatrzymać Ozila, tak też się stało. I spokojnie możemy kontynuować nasz atak pozycyjny. Dobra, zagrajmy troszeczkę dłuższą piłkę. No szkoda, że to przechwycona, bo tam chyba czterech aż naszych zawodników biegło na ewentualne potem podanie prostopadłe, więc mielibyśmy sporą szansę na zdobycie szóstej bramki już w tym meczu. Dobra, Xavi, pięknie tam się pokazuje nasz Chilijczyk. Nie stał i nie stał. Ajaj, szkoda. Chociaż teraz piłka dotarła do Messiego. Messi, Messi! Ale Casillas broni. Kurczę, dobra. Może jakieś zmiany niedługo przeprowadzimy. Przetestujemy, jak prezentują się, oj, inni piłkarze. Na przykład możemy sprawdzić Mascherano zamiast Piqué. Zobaczymy. Ojej, to może być gol. Nie, okej, no na szczęście podał. Troszeczkę chyba bez sensu, bo to było znacznie widać, że Alba jest dużo szybszy i spokojnie dogoni potem napastnika Realu. Dobra, Iniesta. Pięknie, pięknie się pokazał Iniesta. Iniesta. I 5-6 do 0, nie, jeszcze nie. Ale mamy szansę. Nie no, Pepe i Marcelo, no tym razem spokojnie wyjaśniają sytuację. I cofajmy się lepiej, bo tutaj już trochę nie za dobrze rozstawieni, bo trzech piłkarzy biegło koło siebie, a gdyby oni powiedzmy byli rozrzuceni jeden na drugim skrzydle, drugi jakiś tak w środku, coś w tym rodzaju, no to mogłoby być to zdecydowanie groźniejsze. No ale wiadomo, że na to akurat no my nie mamy wpływu, to akurat komputer sam wybiera rozstawienia i ustawia się najlepiej, jak to on uważa.
Alves, dobra, Alves spokojnie na skrzydło do Sancheza kolejny raz, no ale już zmęczony nasz skrzydłowy, dlatego no nie ma on za dużych szans teraz w pojedynkach Pepe. No i prawdopodobnie też dlatego no nie udaje się strzelać tak dużej ilości bramek, bo wiadomo, że nasi piłkarze teraz się mocno pomęczyli, bo w pierwszej połowie biegali naprawdę dużo. Tylko jedyny chyba najbardziej wypoczęty jest właśnie Messi. To mocno widać, że nim teraz się gra najłatwiej z pozostałych. Chociaż sobie na drugim moglibyśmy zacząć wykorzystywać drugie skrzydło Iniestę, który no chyba był nieco mniej pod grą, aniżeli właśnie Sanchez. Teraz dobra okazja, pierwszy chyba strzał w tym spotkaniu naszego rywala i od razu bardzo dobry. Mógł nawet on się zakończyć bramką, ale na szczęście Valdes, świetna interwencja powoduje, że... Ale teraz dobry ślizg naszego przeciwnika. Ups, chyba faulowałem? Nie, dobra, nie, jednak nie. Oj, oj, oj. Dobra, brawo. Piłka do Messiego. Messi. Bramkarz nie wychodzi? Nie. Ale nie zdążyłem już nic zrobić. Troszeczkę bramkarz przeszkodził mi w realizacji mojego planu. Xavi? Też jednak nie. Ale Pique, bardzo dobre przyjęcie. W sumie sobie już chyba darujemy te zmiany, bo na ostatnie 3 minuty, powiedzmy, tak się one nie opłacają. A jeszcze teraz akcja. Czy to jest Pique? Okej, tam Pique stał w polu karnym. No dobra, szkoda, że się... O wow, teraz ładny przechwyt. Prawie reprezentant Hiszpanii przejął piłkę. Mało brakowało. Ale zaraz spokojnie Alves może zagrać do Pique. Naprawdę, ty weź się człowieku cofnij powoli. No w sumie chociaż nie, no dobra, wygrywamy 5-0, więc możesz sobie pozwolić na takie bardziej ofensywne rajdy w zasadzie. No ale Fabregas, no takie przyjęcie piłki powoduje, że no zobaczcie, od razu wychodzi kontratak groźny. To prawdopodobnie już się zakończy bramką, bo pójdzie podanie. Nie, nie zdążył. Alba, okej, świetnie. Bardzo dobry transfer Barcelony. Na pewno w FIFA to się opłaciło. Nie wiem do końca, jak to wygląda w rzeczywistości. Za bardzo nie śledzę meczów Barcelony niestety. Ale to chyba jednak większego wpływu na nasz mecz nie ma, bo występ całkiem, całkiem okej. No i chyba wynik się już nie zmieni, tak jest, dokładnie 5-0 wygrana. Arbiter w tym momencie kończy mecz. Piłkarzem meczu został Pique. Okej, Messi nota 9,7 za bramki. Jak to się rozłożyło? Messi 2, Sanchez, Song, Puyol, a Puyol tak, dokładnie z rzutu rożnego, Xavi 2 asysty. No dobra, tak więc w tym momencie to będzie na tyle, chyba w sumie powoli będziemy już kończyć. Jeszcze tylko sytuacja w tabeli ligowej. 6 punktów, brakują tylko 2 do utrzymania chociażby w lidze 8. No i co, to będzie na tyle, tak więc oczywiście decyzja, jakim klubem rozegramy nasz mecz w odcinku następnym, pozostaje to w waszej kwestii w komentarzach, tak więc z mojej strony to tyle, do usłyszenia, na razie, cześć.